Dla nich tam. Witam, witam. Jeszcze szybciutko, jak to się mówi, złapałem troszeczkę tchu. Słuchajcie, ta maszyna w ogóle jest kultową maszyną artystyczną także, którą można kupić. Słuchajcie, ta maszyna jest idealną rzeczą, by nagrać całokształt filmu kosmicznego, galaktycznego filmu na potrzeby kina, nie kina amatorskiego, tylko już kina wyższego pokroju. Słuchajcie, do teatrów, do kin, do spektakli, a także, jak to się mówi, do filmów jako eksponaty. Sama wartość, jeżeli chodzi o wagę metaliczną, to jest około 5-6 tysięcy złotych. 16 tysięcy złotych jest to dzisiaj z własnym transportem, 16 500 złotych z własnym transportem i to jest cena na odczepnego, drodzy Państwo. Wartość tej maszyny to jest około 29, 25, 23 tysięcy złotych. Jest to szybka informacja dla Was na blogach internetowych. Całe te zestawienie piękne za 16 500 złotych dla artystów, którzy rozumieją, ile kosztuje tego typu rzemiosło, żeby zbudować tego typu rzecz. Mało tego, ta maszyna jest maszyną działającą, tak? Czyli to działa, tak? Czyli to jest pełnosprawna maszyna tokarnia tego, bo tutaj Państwo pracują na wielu takich maszynach, ja jestem dopuszczony tylko do jednej z hal. Ta maszyna jest w cenie, jeszcze raz, 16,5 tysiąca złotych, a wartość tej maszyny, jakby to powiedzieć, sama waga tej maszyny, wartość tej maszyny jest około 6 tysięcy, nawet może i więcej, jakby ktoś bardzo dobrze to porozbierał i tego około 6-7 tysięcy złotych sama waga. Tak więc mówię tutaj do artystów, filmowców, słuchajcie, nagrać Star Trek to tylko w taki sposób. Ja tak naprawdę powiem, zobaczcie, to jest jak na okręcie podwodnym. Zobaczcie, co się dzieje. To są prawdziwe rzeczy, które po prostu są w Polsce do sprzedania. Cały asortyment rzeczy, które można kupić i tak dalej. Pozdrawiam Państwa oczywiście dla Zielonych Miast Planety, Zielona Góra, mistyczna teoria, napisana historia. Takie rzeczy w takich cenach, tylko oczywiście u nas. Pozdrawiam.